jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Polska odzyskania, odzyskała niepodległość. Minęło już dziewięćdziesiąt sześć, minęło dziewięćdziesiąt sześć lat od tego momentu, od tego dnia, kiedy Józef Piłsudski ze swoimi żołnierzami doprowadził do odzyskania niepodległości. Myślę, że to ważne święto, najważniejsze dla Polaków. Warto, warto je czcić i upamiętniać w ten sposób, jak dzisiaj, taką chociażby biesiadą. Bardzo Państwu dziękuję za przybycie i proszę Panią sołtys o przywitanie gości.
Witam serdecznie wszystkich przybyłych. Witam w szczególności burmistrza Chełmka, pana Andrzeja Saternusa. Panie z koła gospodyń, które są współorganizatorem dzisiejszej biesiady oraz wszystkich przybyłych mieszkańców naszych i sąsiadów. Dziękuję.
Zaczniemy dzisiejsze spotkanie od programu artystycznego, który przygotowała młodzież i uczniowie Samorządowego Zespołu Szkół w Bobrku. Pod tutaj kierunkiem artystycznym pani Krzyżak. Zapraszamy młodzież do występu.
Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Jasne kwiaty. Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Czas zatarł ślad. Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Każda z dziewcząt wzięła kwiat. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak? Gdzie dziewczęta z tamtych lat? Jak te kwiaty. Gdzie dziewczęta z tamtych lat? Czas zatarł ślad. Gdzie dziewczęta z tamtych lat? Za chłopcami poszły świat. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak? Gdzie są chłopcy z tamtych lat? Zielone kwiaty. Gdzie są chłopcy z tamtych lat?
Czas zatarł świat. Gdzie są chłopcy z tamtych lat? Na żołnierski poszli ślad. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak?
jedenastego listopada to data o szczególnym znaczeniu dla Polski i Polaków. To data upamiętniająca dzień odzyskania przez naszą ojczyznę niepodległości. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, po stu dwudziestu trzech latach niewoli, Polska wróciła na mapę świata. Wspomnianego dnia słynny polski przywódca i działacz niepodległościowy Józef Piłsudski został naczelnym dowódcą wojsk polskich, a przebywające na naszych ziemiach oddziały obcych żołnierzy zaczęły się z nich wycofywać. Ponownie mogliśmy zacząć cieszyć się ze swojego własnego domu Polski, która przez wiele lat zawłaszczona była przez Rosję, Prusy i Austrię.
W listopadzie pada deszcz, wiatr po niebie goni chmury, opadają liście z drzew. Dzień jesienny czas ponury, chociaż trudno, chociaż źle i żołnierska ciężka dola. W taki dzień żołnierze szli na bitewne straszne pola. W listopadzie, w listopadzie młodzi chłopcy nie czekali. W listopadzie, w listopadzie młode serca Polsce dali.
Narodzie, niegdyś wielki, dziś w smutnej kolei, wyzuty z sił, bogactwa, sławy i nadziei, co niegdyś mocą miecza i nauk wyborem, postronnych byłeś dziwem, pogromem i wzorem. Dziś pod jarzmem zhańbienia, klęsków i niewoli, dumnym jesteś igrzyskiem i pastwą swawoli.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że Za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Wojenko, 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 cóżeś ty za pani?
Rozmarynie, rozwijaj się, pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się.
Już przekwitły pąki białych róż. Przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Jasieńkowi nic nie trzeba już, bo mu kwitną pąki białych róż. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat.
Otworzyć
Wszystkie okna, niech ludzie zobaczą, wielkimi ulicami morze głów urasta. I czujesz, że rozpękną się ulice miasta, że Bogu się jak groźba położą przed tronem i krzykną wielką ciszą lub głosów milionem. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. Krzyczeli, żeśmy strumanieni, nie wierząc nam, że chcieć to móc. Leliśmy krew osamotnieni, a z nami był nasz drogi wódz. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos.
Niepodległość to brąz na cokołach, lecz mówiąc na co dzień, polski dom, polski las, polska szkoła, polska władza i polski kościół. Ono znaczy bez strachu spać. Ono znaczy spokojnie się budzić, kochać, śmiać się i pewnie trwać. W wolnym kraju, wśród wolnych ludzi.
Może to zapomniana dawno gdzieś muzyka, może melodia, która w sercu cicho brzmi, może mazurki, może walcer Fryderyka, może nadzieja do czekania lepszych dni. Może to zapomniana dawno gdzieś muzyka, może melodia, która w sercu cicho brzmi, może mazurki, może walcer Fryderyka, może nadzieja dla ojczyzny lepszych dni.
Chcę bardzo serdecznie podziękować pani Joannie Krzyżak i pani Lucynie Zamarlik za przygotowanie tego programu, a pana burmistrza proszę teraz o zabranie głosu.
Piękny program, piękne zabarwienie arty-, artystyczno-patriotyczne, znakomicie przygotowane. Padły tam takie słowa, że jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku stał się cud. Bo to naprawdę w kategoriach cudu należy patrzeć na odzyskanie niepodległości i wolności przez Polskę po stu dwudziestu trzech latach. W wyniku ogromnej ofiary, którą złożyli nasi rodacy ubrani w niepolskie mundury, bo przecież tysiące, miliony poginęły w czasie pierwszej wojny światowej, światowej ubrani w austriackie, rosyjskie czy też niemieckie mundury. Strzelali jeden do drugiego. Ta ofiara krwi, którą zrodzi-, złożyli nasi rodacy, ta najważniejsza ofiara, jaką można było wtedy i w ogóle, y, złożyć, jest uwidoczniona po lewej stronie w naszej świątyni. Tam są z imienia i z nazwiska wymienieni mieszkańcy Bobrka, Gromca, Chełmka i Gorzowa, jest ich tam sporo, którzy zginęli w czasie pierwszej wojny światowej, strzelając nieraz jeden do, do drugiego.
Jest to druga biesiada patriotyczna organizowana przez nas wspólnie sołtysa i Radę Sołecką dla naszych mieszkańców Bobrka. Wiadomo, że jest to z okazji Święta Niepodległości robione.
Cieszymy się z tego, że co roku więcej przychodzi mieszkańców na to spotkanie. W tym roku prawie pełna sala, także następnym, na które już dzisiaj zapraszamy, myślę, że absencja jeszcze wzrośnie, co nam się bardzo spodoba i na pewno będziemy dalej to kontynuować.
Ja się cieszę, że ta uroczystość, to, to święto łączy pokolenia w Bobrku. Zaangażował się bardzo mocno samorządowy zespół szkół. Mamy przedstawicieli średniego pokolenia, mamy koło gospodyń wiejskich, mamy starsze osoby, więc bardzo dobrze, że całe środowisko potrafi się zjednoczyć w tym jednym dniu i fajnie tutaj razem biesiadować i świętować.